Jezu, daj nam nowe serce. Serce pełne miłości, pokory i pragnienia podążania Twoją drogą. Nie pozwól, by cokolwiek oddzielało nas od Ciebie. Duchu Święty, tchnij nowe życie w każdego, kto teraz modli się z wiarą. Niech przeszłość nie definiuje naszej przyszłości. Niech to, co było złamane, zostanie odbudowane w Twojej mocy. Panie, dziękujemy, że Twoja miłość czyni nas nowymi. Niech każdy, kto słucha tej modlitwy, doświadczy przemiany, która pochodzi od Ciebie. Panie Wszechmogący, życie pełne jest trudności, ale w Tobie mamy siłę, by je pokonać. Ty jesteś naszą skałą, naszą tarczą, naszą mocą w chwilach słabości. Boże, jeśli ktoś dzisiaj czuje się przytłoczony problemami, jeśli jego serce jest zmęczone walką, wzmocnij go teraz. Niech Twoja moc podniesie tych, którzy są na skraju wytrzymałości. Jezu, Ty powiedziałeś, na świecie doznacie ucisku, ale ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Jan szesnaście trzydzieści trzy. Ogłaszamy, że i my zwyciężamy w Twoim imieniu. Duchu Święty, napełnij nas wytrwałością, abyśmy nie poddawali się w chwilach prób. Niech nasza wiara nie osłabnie, ale niech staje się jeszcze silniejsza w trudnościach. Panie, dziękujemy, że każda walka, przez którą przechodzimy, ma swój cel i że Ty jesteś z nami w każdym momencie. Niech każdy, kto słucha tej modlitwy, poczuje Twoją siłę i odwagę do dalszej drogi. Panie Wszechmogący, wiemy, że życie to nie tylko walka fizyczna, ale duchowa. Każdego dnia toczymy bitwę o naszą wiarę, o nasze rodziny, o nasze życie. Dlatego dzisiaj prosimy, uzbrój nas w duchową broń. Boże, nie pozwól, abyśmy byli bezbronni wobec ataków wroga. Daj nam tarczę wiary, która ugasi każdy płonący pocisk szatana. Daj nam miecz Twojego słowa, abyśmy mogli walczyć prawdą i zwyciężać. Jezu, Ty już pokonałeś wszelkie ciemności. Dlatego dziś ogłaszamy, że nie jesteśmy ofiarami, ale wojownikami w Twoim królestwie. Niech każda bariera duchowa, każda pokusa, każdy strach upadnie w imię Jezusa. Duchu Święty, wypełnij nas mocą do walki duchowej. Niech nasza modlitwa będzie ogniem, który rozprasza ciemność. Niech w naszych sercach nie będzie lęku, ale odwaga i pewność w Twojej mocy. Panie, dziękujemy, że uzbrajasz nas do każdej duchowej bitwy. Niech każdy, kto słucha tej modlitwy, stanie się silnym wojownikiem Twojego królestwa. Panie Wszechmogący, Twoja chwała nie zna granic. Ty jesteś Bogiem, który działa ponad naszymi oczekiwaniami, który przynosi cuda, który zmienia życie.
Dziś ogłaszamy Twoją chwałę nad każdym, kto modli się razem z nami. Boże, niech Twoja obecność otoczy nas teraz. Niech każdy, kto dzisiaj szuka Ciebie, doświadczy przełomu i odnowy. Niech każda dusza, która była spragniona, zostanie napełniona Twoim duchem. Jezu, ogłaszamy, że od dziś wszystko się zmienia. Nie jesteśmy już tacy sami. Wchodzimy w nowy czas pełen Twojej chwały i błogosławieństwa. Duchu Święty, przychodź z nową siłą, z nowym ogniem, z nowym namaszczeniem. Niech każdy, kto słucha tej modlitwy, poczuje, jak Twoja moc dotyka jego życia. Panie, Ty jesteś Alfa i Omega, początek i koniec. Dziękujemy, że Twoja chwała ogarnia nas i prowadzi do zwycięstwa. Niech Twoje światło rozświetli nasze drogi na zawsze. Panie Wszechmogący, dziś składamy wszystko w Twoje ręce. Każdą troskę, każde marzenie, każdą walkę, każdy krok naszej drogi. Oddajemy Tobie, bo wiemy, że Ty jesteś wierny i nigdy nas nie opuszczasz. Boże, zawierzamy Ci nasze życie, naszą rodzinę, naszą przyszłość. Nie chcemy już polegać na własnych siłach, ale całkowicie zaufać Twojej woli. Jezu, Ty jesteś naszym Panem i Zbawicielem. Bez Ciebie nie mamy nic, ale z Tobą mamy wszystko. Niech Twoja miłość prowadzi nas każdego dnia. Duchu Święty, napełnij nas nową siłą, nową wiarą, nowym ogniem do życia w Twojej obecności. Niech nasza droga będzie pełna Twojego światła i Twojej chwały. Panie, dziękujemy, że słyszysz nasze modlitwy. Dziękujemy, że Twoja moc jest nad nami. Niech każdy, kto modlił się dzisiaj, doświadczy prawdziwej przemiany i nowego początku. W Twoje święte ręce oddajemy wszystko i z głębi serca wołamy Amen. Nie przegap tego. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby codziennie otrzymywać więcej modlitw pełnych mocy. Kliknij łapkę w górę, zostaw komentarz „Panie, ufam Tobie” i udostępnij tę modlitwę swoim bliskim. Razem szerzmy Bożą chwałę i wzmacniajmy się w wierze. Niech Bóg Cię błogosławi. Zamknij oczy. Weź głęboki oddech. To jest ten moment. Nie jesteś tu przypadkiem. Bóg widzi Twoje serce, zna Twoje troski i woła Cię do modlitwy pełnej mocy. Dziś przekroczysz próg duchowego przełomu. Wszechmogący Boże, Stwórco nieba i ziemi, przychodzimy do Ciebie w pokorze, ale też z odwagą, bo wiemy, że jesteś Bogiem cudów. Nie ma dla Ciebie rzeczy niemożliwych. Ty słyszysz każde wołanie, każdą łzę, każde ukryte pragnienie serca. Przyjdź teraz, Panie. Niech Twoja obecność napełni to miejsce. Ojcze, wlej swoją moc w to życie, w ten dom, w tę rodzinę. Rozpal ogień modlitwy w sercach tych, którzy słuchają tej modlitwy.
Niech wszelkie ciemności ustąpią, a światło Twojej chwały wypełni każdą duszę. Duchu Święty, poruszaj się teraz. Niech niebo się otworzy, niech Twoja moc spadnie jak ogień na tego, kto woła do Ciebie. Niech w tej chwili rozpocznie się nowy czas, czas duchowej siły, przełomu i zwycięstwa. Panie Wszechmogący, Twoje imię jest ponad wszelkie imię. Jesteś Bogiem, który stworzył niebo i ziemię, który panuje nad wszystkim, który był, który jest i który przychodzi. Dziś wywyższamy Cię ponad nasze problemy, ponad nasze ograniczenia, ponad wszystko, co próbuje nas osłabić. Boże, nie ma władzy większej od Twojej. Nie ma choroby, której nie możesz uzdrowić. Nie ma więzów, których nie możesz zerwać. Nie ma serca, którego nie możesz przemienić. Ty jesteś światłem w ciemności, nadzieją dla zagubionych, siłą dla tych, którzy są słabi. Niech Twoja chwała wypełni każde serce, które teraz modli się z wiarą. Niech każdy, kto Cię wzywa, doświadczy Twojej obecności. Niech w tej chwili niebo otworzy się nad tym miejscem, a Twoje błogosławieństwo spłynie na każdego, kto zawoła: Panie, przyjdź, Ojcze. Niech wszystko, co jest złamane, zostanie uzdrowione. Niech Twoja chwała objawi się w naszym życiu, w naszych domach, w naszych rodzinach. Jesteś królem, który panuje na wieki. Panie Wszechmogący, Ty jesteś naszą twierdzą, naszą tarczą, naszym schronieniem. Dziś przychodzimy do Ciebie, abyś otoczył nas swoją potężną ochroną. Niech żadne zło nie ma do nas dostępu, niech żadne ciemności nie ogarną naszego życia. Boże, zakrywamy się krwią Jezusa. Niech każdy duch strachu, każda pokusa, każde działanie wroga zostanie złamane mocą Twojego imienia. Niech aniołowie staną wokół nas, wokół naszych rodzin, wokół naszych domów. Panie, zamykamy drzwi dla wszelkich duchowych ataków. Nie pozwalamy, aby niepokój, depresja, lęk i zwątpienie miały nad nami władzę. Ogłaszamy, że jesteśmy wolni, Jezu. Ty pokonałeś śmierć, piekło i grzech. Dlatego dzisiaj z wiarą ogłaszamy: diabeł nie ma mocy nad naszym życiem. Jesteśmy Twoi, Panie, należymy do Twojego królestwa. Boże, niech Twoja obecność otacza nas wszędzie, gdzie jesteśmy. Niech Twój pokój spocznie na naszych sercach i naszych rodzinach. Jesteś naszym pasterzem, który prowadzi nas bezpiecznie. Panie Wszechmogący, dzisiaj ogłaszamy pełną wolność w Twoim imieniu. Każde jarzmo, każda blokada, każde przekleństwo, które trzymało nasze życie w niewoli, teraz upada mocą Jezusa Chrystusa. Boże, jeśli przez pokolenia grzech i ciemność przechodziły przez nasze rodziny, dziś to się kończy. Niech wszelkie więzy grzechu, nałogów, złych decyzji zostaną zerwane. Niech każde złe słowo wypowiedziane przeciwko nam traci swoją moc.
Panie, oczyszczaj nas swoją świętą krwią. Niech Twoje światło rozświetli każdą ciemność, niech każdy duchowy ciężar zostanie zdjęty. Nie pozwalamy, aby przeszłość decydowała o naszej przyszłości. Ogłaszamy, że nasze życie, nasza rodzina, nasza przyszłość należą do Ciebie, Jezu. Duchu Święty, napełnij nas teraz swoją mocą i prowadź nas drogą wolności i zwycięstwa. Nie przegap tego. Jeśli ta modlitwa dotyka Twojego serca, kliknij subskrybuj i dołącz do tej społeczności wiary. Niech Twoje życie będzie pełne Bożego błogosławieństwa i mocy. Panie Wszechmogący, przychodzimy do Ciebie z otwartym sercem, prosząc o przebaczenie. Ty znasz nasze myśli, nasze czyny, nasze ukryte walki. Dziś chcemy stanąć przed Tobą w prawdzie, prosząc o Twoją łaskę i miłosierdzie. Jezu, jeśli w naszych sercach jest uraza, gorycz, ból, których nie potrafimy puścić, uwolnij nas od tego ciężaru. Nie chcemy żyć w niewoli przeszłości. Chcemy być wolni, tak jak Ty nas do tego powołałeś. Boże, oczyszczaj nas z każdej myśli, która nie pochodzi od Ciebie. Zdejmij z nas poczucie winy, które nas obciąża, i przypomnij nam, że w Tobie jesteśmy nowym stworzeniem. Panie, daj nam siłę, abyśmy przebaczyli tym, którzy nas zranili, tak jak Ty przebaczasz nam. Niech nasze serca staną się czyste, pełne Twojego pokoju i miłości. Duchu Święty, przemień nas od wewnątrz, odnów nasze myśli i wypełnij nas Twoją obecnością. Dziękujemy, że jesteś Bogiem, który nie pamięta naszych grzechów, ale daje nam nowy początek. Panie Wszechmogący, Ty jesteś źródłem wszelkiej mądrości, światłem, które rozprasza ciemność. Dziś wołamy do Ciebie, naucz nas chodzić Twoimi ścieżkami. Nie pozwól, abyśmy błądzili według własnego rozumu, ale prowadź nas w Twojej prawdzie. Boże, daj nam oczy, które widzą to, co dobre, i uszy, które słyszą Twój głos. W świecie pełnym zamieszania, fałszu i pokus chcemy kroczyć drogą sprawiedliwości. Niech nasze decyzje będą zgodne z Twoją wolą. Jezu, jeśli stoimy przed trudnymi wyborami, daj nam jasność umysłu i siłę, abyśmy podążali za Tobą. Niech nasza wierność Tobie będzie ważniejsza niż opinie ludzi. Panie, obdarz nas sercem pokornym, które potrafi przyjąć Twoje nauki. Niech Twój Duch Święty będzie naszym przewodnikiem w każdej sytuacji. Dziękujemy Ci, Ojcze, że Ty nigdy nie zostawiasz nas samych, ale zawsze wskazujesz najlepszą drogę. Niech Twoja mądrość prowadzi nas każdego dnia. Panie Wszechmogący, Ty jesteś naszym dostawcą, Bogiem obfitości, który troszczy się o każde nasze potrzeby.
Dziś wołamy do Ciebie, abyś otworzył drzwi błogosławieństwa i zaopatrzenia w naszym życiu finansowym. Boże, jeśli w naszych rodzinach jest brak, długi, zmartwienia o jutro, prosimy, przyjdź z przełomem. Niech każda blokada finansowa zostanie złamana w imię Jezusa. Niech zniknie duch ubóstwa i lęku przed przyszłością. Panie, ucz nas zarządzać tym, co nam dałeś, z mądrością i wdzięcznością. Nie pozwól, abyśmy stawiali pieniądze ponad Ciebie. Niech nasza ufność zawsze będzie w Tobie, a nie w rzeczach materialnych. Jezu, otwieraj nowe możliwości, błogosław nasze miejsca pracy, prowadź nas do właściwych decyzji. Niech nasze ręce będą błogosławione, a wszystko, co robimy, przynosi chwałę Twojemu imieniu. Duchu Święty, daj nam pokój w sercu i pewność, że nasz Ojciec Niebieski troszczy się o każdy nasz dzień. Niech w naszym domu nigdy nie zabraknie chleba i Bożego błogosławieństwa. Panie Wszechmogący, Ty jesteś Bogiem uzdrowienia. W Twoich ranach jest nasze zdrowie, w Twojej mocy jest nasze uwolnienie. Dlatego dzisiaj wołamy do Ciebie, dotknij nas swoją uzdrawiającą dłonią. Boże, jeśli w tym momencie ktoś zmaga się z chorobą, bólem, cierpieniem fizycznym lub duchowym, niech Twoja moc spłynie na niego teraz. Niech wszelka choroba ustąpi, niech wszelki ból zostanie złamany mocą Twojego imienia. Jezu, Ty uzdrawiałeś ślepych, chromych, paralityków. Dzisiaj ogłaszamy to samo uzdrowienie nad naszym ciałem i duszą. Niech każdy, kto cierpi, otrzyma siłę i odnowienie. Panie, jeśli ktoś doświadcza smutku, depresji, wewnętrznych ran, przynieś mu pokój i radość. Niech ciężary przeszłości zostaną zdjęte, a nowe życie w Twojej obecności rozkwitnie na nowo. Duchu Święty, tchnij życie w każdą osobę, która modli się teraz z wiarą. Niech wszelkie duchowe i fizyczne ograniczenia upadną w imieniu Jezusa. Dziękujemy, Panie, że jesteś Bogiem cudów i że dziś Twoje uzdrowienie staje się rzeczywistością. Panie Wszechmogący, Ty dałeś nam autorytet jako dzieci Boże. Nie jesteśmy słabi, nie jesteśmy bezbronni. Mamy moc w Twoim imieniu. Dzisiaj stajemy w duchowej sile, ogłaszając zwycięstwo, które jest w Chrystusie. Boże, wszystko, co próbowało nas zniewolić, lęk, grzech, pokusy, wątpliwości, teraz upada. Ogłaszamy, że diabeł nie ma nad nami władzy, bo zostaliśmy wykupieni przez Twoją krew. Jezu, Ty powiedziałeś, oto daję wam moc stąpania po wężach i skorpionach i nad wszelką mocą nieprzyjaciela, a nic wam nie zaszkodzi. Łuk dziesięć dziewiętnaście. Przyjmujemy tę moc i stajemy w autorytecie Twojego imienia. Duchu Święty, uzbrój nas w duchową broń. Niech nasza wiara będzie tarczą, a Słowo Boże mieczem, który rozcina wszelkie kłamstwa wroga.
Panie, ogłaszamy, że od dziś chodzimy w duchowej wolności, w odwadze i wierze. Nie jesteśmy ofiarami, jesteśmy zwycięzcami w Jezusie Chrystusie. Niech każdy, kto słucha tej modlitwy, poczuje siłę i odwagę, którą daje Twoja obecność. Panie Wszechmogący, Ty jesteś księciem pokoju. Gdy przychodzisz, każda burza ustaje, każdy lęk znika, każda ciemność musi ustąpić. Dzisiaj wołamy do Ciebie, napełnij nasze serca Twoim pokojem. Boże, wyrzucamy z naszego życia ducha strachu, niepokoju, depresji i zwątpienia. Nie pozwalamy, aby negatywne myśli i lęki miały nad nami władzę. Ogłaszamy, że żyjemy w Twoim świetle, a nie w cieniu strachu. Jezu, Ty powiedziałeś, pokój mój daję wam nie tak, jak daje świat. J czternaście dwadzieścia siedem. Przyjmujemy ten pokój i ogłaszamy go nad naszym domem, rodziną i sercem. Duchu Święty, wypełnij każdą pustkę w naszym wnętrzu swoją miłością. Niech Twoja obecność przynosi ukojenie tam, gdzie była walka, radość tam, gdzie był smutek, nadzieję tam, gdzie była rozpacz. Panie, dziękujemy, że dziś łamiesz każde jarzmo lęku. Dziękujemy, że w Tobie mamy prawdziwą wolność. Niech Twój pokój teraz spocznie na każdym, kto słucha tej modlitwy. Zatrzymaj się na chwilę. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, kliknij subskrybuj i dołącz do tej społeczności wiary. Niech Boży pokój i błogosławieństwo będą z Panie Wszechmogący, rozpal w nas ducha modlitwy, który nie gaśnie. Niech nasze serca płoną pragnieniem Twojej obecności. Nie pozwól, abyśmy byli letni, ospali, obojętni. Obudź nas, Panie, Boże, przebacz nam momenty, gdy zaniedbywaliśmy modlitwę, gdy szukaliśmy innych rzeczy zamiast Ciebie. Dzisiaj wracamy do źródła, do miejsca głębokiej więzi z Tobą. Jezu, Ty modliłeś się dniem i nocą, Ty szukałeś Ojca we wszystkim. Daj nam ten sam ogień w sercu. Niech każda dusza, która słucha tej modlitwy, zostanie wypełniona pasją do Twojej chwały. Duchu Święty, przyjdź teraz i dotknij nas swoją mocą. Niech nasze modlitwy nie będą tylko słowami, ale niech staną się ogniem, który zmienia atmosferę. Panie, niech w naszych domach nigdy nie zabraknie modlitwy, niech nasze rodziny będą zanurzone w Twojej obecności. Niech każdy, kto dzisiaj woła do Ciebie, doświadczy potężnego przebudzenia duchowego. Panie Wszechmogący, ogłaszamy dziś, że nasze domy należą do Ciebie. Niech każdy kąt, każda ściana, każde pomieszczenie będzie wypełnione Twoją obecnością i chwałą. Boże, postaw wokół naszych domów anielskie zastępy.
Niech żadne zło nie ma do nich dostępu. Niech nieprzyjaciel nie znajdzie miejsca, by siać niepokój, podziały, smutek czy strach. Jezu, niech w naszych rodzinach panuje miłość, jedność i pokój. Niech słowa wypowiadane w naszych domach będą pełne błogosławieństwa, a nie przekleństwa. Duchu Święty, usuń z naszych domów wszystko, co nie pochodzi od Boga. Niech zniknie wszelka ciemność, a zapanuje światło Twojej prawdy. Panie, Ty jesteś fundamentem, na którym budujemy naszą rodzinę. Dziękujemy, że jesteś naszym schronieniem, że Twoje błogosławieństwo spoczywa nad nami. Niech każdy dom, który dziś modli się do Ciebie, stanie się miejscem Twojej chwały. Panie Wszechmogący, w świecie pełnym wątpliwości i przeciwności, wołamy do Ciebie o odnowienie naszej wiary. Nie pozwól, abyśmy kiedykolwiek oddalili się od Ciebie. Boże, jeśli ktoś tutaj czuje się duchowo wyczerpany, jeśli w jego sercu pojawiło się zwątpienie, przyjdź teraz i wzmocnij go swoją obecnością. Niech każda dusza, która była słaba, zostanie na nowo rozpalona Twoim ogniem. Jezu, Ty jesteś naszą nadzieją. Ty podnosisz upadłych, uzdrawiasz złamanych, przywracasz siły tym, którzy się wypalili. Niech Twój Duch Święty dotknie dziś każdego, kto czuje się zagubiony. Panie, daj nam oczy, które widzą Twoje działanie, nawet gdy wszystko wydaje się trudne. Daj nam serca, które nie poddają się w walce, ale trwają mocno w Twojej prawdzie. Dziękujemy Ci, Boże, że nie opuszczasz nas nawet w chwilach kryzysu. Niech każdy, kto słucha tej modlitwy, poczuje, że jego wiara i nadzieja są dziś odbudowane. Panie Wszechmogący, dzisiaj stajemy przed Tobą, aby zerwać wszelkie duchowe więzy, które trzymają nas w niewoli. Nie chcemy być związani przez strach, grzech, złe decyzje czy ciemne moce tego świata. Ogłaszamy wolność w imieniu Jezusa. Boże, każdy ciężar, który przygniata nasze dusze, każdy duchowy łańcuch, który blokuje nasz rozwój, teraz upada. Twoja krew nas oczyszcza, Twoja moc nas uwalnia. Jezu, jeśli w naszym życiu były rzeczy, które trzymały nas z dala od Ciebie, zabierz je. Nie pozwól, byśmy żyli w przeszłości, w bólu i ograniczeniach. Dziś wybieramy życie w Twojej wolności. Duchu Święty, przyjdź teraz i dotknij każdego, kto słucha tej modlitwy. Niech każde zniewolenie duchowe, każda blokada, każde jarzmo zostanie złamane w imię Jezusa. Panie, ogłaszamy, że jesteśmy wolni, uzdrowieni i pełni Twojej mocy. Niech każdy, kto dziś woła do Ciebie, doświadczy pełni Twojej chwały. Panie Wszechmogący, Ty jesteś wierny i Twoje obietnice nigdy nie zawodzą. To, co obiecałeś w swoim słowie, jest prawdą i stanie się rzeczywistością w naszym życiu. Boże, jeśli czekamy na odpowiedzi, jeśli nasze serca są pełne nadziei, ale czasem pojawia się zwątpienie, przyjdź i przypomnij nam, że Ty jesteś Bogiem wypełniającym swoje obietnice.
Jezu, Ty powiedziałeś, że w Tobie wszystkie Boże obietnice są tak i amen. Dlatego dziś ogłaszamy, że żadne słowo wypowiedziane przez Ciebie nie wraca puste, ale spełnia swój cel. Duchu Święty, daj nam cierpliwość w oczekiwaniu, siłę w wierze i pewność, że Boży plan dla nas jest najlepszy. Nie pozwól, abyśmy wątpili w to, co Bóg przygotował. Panie, dziękujemy, że w Twoim czasie, w Twojej mocy i w Twojej doskonałej woli zobaczymy spełnienie Twoich obietnic w naszym życiu. Nie zwlekaj. Jeśli wierzysz, że Boże obietnice spełnią się w Twoim życiu, kliknij subskrybuj i dołącz do tej społeczności wiary. Niech Twoja wiara rośnie każdego dnia. Panie Wszechmogący, Ty nie patrzysz na to, co zewnętrzne, Ty widzisz nasze serca. Dziś przychodzimy do Ciebie, prosząc o głęboką wewnętrzną przemianę. Boże, jeśli są w nas rzeczy, które nie podobają się Tobie, oczyść nas. Jeśli nasze serca są twarde, jeśli nosimy w sobie dumę, gniew, urazy, przemień nas, Panie.